Tadeusz Różewicz, Oczyszczenie. Nie wstydźcie się łez, nie wstydźcie się łez, młodzi poeci. Zachwycajcie się księżycem, nocą księżycową, czystą miłością i pieniem słowika. Nie bójcie się w niebo wzięcia, sięgajcie po gwiazdę, porównujcie oczy do gwiazd. Wzruszajcie się pierwiosnkiem, pomarańczowym motylem, wschodem i zachodem słońca. Sypcie groch łagodnym gołębiom, obserwujcie z uśmiechem psy, kwiaty, nosorożce i lokomotywy. Rozmawiajcie o ideałach, deklamujcie odę do młodości. Ufajcie obcemu przechodniowi. Naiwni uwierzycie w piękno, wzruszeni uwierzycie w człowieka. Nie wstydźcie się łez, nie wstydźcie się łez, młodzi poeci. Jest to, proszę Państwa, któryś tam odcinek, nie nagrywany tego samego dnia, co publikowany, tylko wcześniej. Dziennej dawki poezji. Tekst wskazuje, że może dobrze byłoby to nagrać wieczorem, w nocy, pokazać księżyc, pokazać gwiazdę, gwiazdy znaczy się jeszcze jakby słowik w tle śpiewał, no ale nie mamy słowika, tylko bębniarzy. Na koniec filmu pokażę tych bębniarzy, jak bębnią. No, motyla też nie pokażę, ani wschodu i zachodu słońca, ani lokomotywy, ani nosorożca. Kwiat jakiś może bym znalazł. Te białe, nie chce mi się podchodzić, te białe to są kwiaty tutaj jakieś nad tym ciekiem wodnym. To jest chyba rzeczka czy rów, już nawet nie wiem, czy to jest rzeka czy rów. Płynie. Więc no, chyba jednak rzeka, jakaś, jakiś naturalny, a może i nienaturalny, czyli wykopany przez człowieka ciek wodny, a mniejsza z tym. Przeczytałem wiersz. Nie wiem, czy on jest odpowiedni do tego podkładu dźwiękowego. Myślałem, że jak będą bębnić, bo wiedziałem, że będą bębnić, to fajnie byłoby nagrać jakiś wiersz, żeby to coś, coś się działo na tym kanale. Nie tylko takie czytanie wierszy, tylko żeby tam coś tam się w tle fajnego działo. Na przykład to, to bębnienie. No najlepiej, gdyby to był wiersz o bębnie, tam pieśń o bębnie, o Herberta. Pieśń o bębnie. Ale nie mam tego tekstu przy sobie, a nie potrafię równocześnie nagrywać i czytać z telefonu. Czy to się da tak robić? Że równocześnie nagrywać film i czytać z telefonu? O, to jest książka. Wybór poezji Różewicza. Obszerny dosyć, z osiemdziesiątego ósmego roku. Dwa tomy, to jest tom pierwszy. Tadeusz Różewicz jeszcze będzie wracał na ten kanał i przypuszczam, że ten wiersz też będzie wracał. Pierwiosnek. No, obcego przechodnia, to szkoda, że nie udało mi się obcego przechodnia. Eee, jakoś, no fajnie, gdyby właśnie obcy przechodzień się pojawił. Nie udało mi się go nagrać. A to trzeba by gdzieś, no w dużych miastach jest pełno obcych przechodniów, chociaż tutaj też mam pełno obcych przechodniów. Dobra, to nie będę nudził. Nie każdy odcinek musi mieć dziesięć piętnaście minut, no to będzie krótszy odcinek, a może nawet nie będzie taki krótki. Pokażę jeszcze naprawdę troszeczkę tych bębniarzy i zapraszam na następny odcinek, a który to odcinek jest obecnie, to jest w opisie. To znaczy w tytule, a w opisie też. Tu siedziałem, teraz idę do bębniarzy.
I też to jakby to i dlatego ja przez to wszystko właśnie odkrywam to, jeszcze tamto, okej, to, wiesz, i po kolei kroczki, kroczki doprowadziło mnie wszystko tutaj, co nie? I fajnie, pierwszy raz się czuję właśnie taką więź, taką bliskość. Fajne to jest, super to jest. Też się tak się co jest taki Co, wiesz, pół godziny.